Fundusz to była ogromna przygoda dla nas, masa wiedzy, bardzo dużo inspiracji, dużo narzędzi takich praktycznych, no i mentorzy, którzy dali nam bardzo dużo. To było zmieniające praktycznie całą naszą działalność doświadczenie. Bardzo nas wsparło i zmieni praktycznie historię naszej fundacji.
Nie tylko tego projektu, ale myślę, że całej naszej działalności.
Powiem szczerze, bardzo, bardzo polecamy każdej organizacji, żeby się zgłosiła, bo to jest ogromna wartość nie tylko wiedzy, ale też takiego przeprowadzenia przez cały proces, krok po kroku i pomoc w rozładowaniu dużego projektu na małe kroki, które sprawiają, że te kroki są prostsze do wykonania. W procesie inkubacji zarówno to jest duża zmiana, jak i dobra zmiana dla nas, ponieważ insight ekspercki mentorów i naszych wolontariuszek dał nam takie świeże spojrzenie na projekt. Bardzo duże zmiany nastąpiły. No wiadomo, że część projektu, czyli jakiś zamysł ogólny już był gotowy, mieliśmy naszkicowane, natomiast takie doprecyzowanie, dogranie szczegółów. My mamy projekt skierowany do szerokiego grona użytkowników i posegmentowanie ich spowodowało, że mogliśmy stworzyć specjalne funkcjonalności dedykowane tym grupom użytkowników. To dla nas było bardzo ważne.